Witam, nazywam się ned trzy and i tutaj taki mały teścik. <clears throat> Jak widzicie, wersja Dark Soulsów Prepare to Die Edition, wersja P C-towa i oczywiście ta, ten niesławny zrypany port. Znaczy, aczkolwiek nie aż tak zrypany, ponieważ jest zainstalowany D S fix dwa kropka cztery i na tą chwilę najnowszy. Raczej autor już dalej nie wspiera, ponieważ no, jak na razie wszystko chodzi. Najnowszy jest dwa i cztery. I cóż, to wideo pokazuje, jak się sprawuje ten D S fix i sama gra oczywiście D S fixem na moim laptopie, który do tej pory używałem do montażu i tak dalej. No, jak widzicie, specyfikacja nie jest jakaś za specjalnie dobra. Laptop to jest taka biznesówka. Ma takie śmieszne, śmieszną właściwość, że <clears throat> jeżeli wyciągnę mu baterię, prawda, żeby nie, nie korzystać cały czas z baterii, prawda, co pięć minut nie ładować, co godzinę nie ładować baterii, no to niestety zegar procesora chodzi na najniższych ustawieniach, czyli na osiemset megaherców. <laughs> I dopiero jak włożę baterię, to dopiero zaczyna normalnie chodzić, czyli od dwa i sześć gigaherca do, do trzy i dwa gigaherca w trybie turbo. Tak jak widzicie, to są, wypisałem wszystkie specyfikacje tutaj na ekranie. I raczej nie będę tu pokazywał gameplay. Gameplay będzie taki króciutki, może z pięć minut, jak się sprawuje. <clears throat> I pójdę do Blighttown oczywiście, żeby sprawdzić, to jest taka pierwsza, pierwsza lokacja, która ma problem. Bez D S Fixa, no niestety ta gra nie będzie dobrze chodzić. Prawie w ogóle nie będzie chodzić, będzie miała problemy z uruchomieniem się i tak dalej. Problem z ekranem, ponieważ ten port był robiony pod siedemset dwadzieścia p i trzydzieści klatek, czyli <clears throat> standardowo wszystko było przeniesione jakby z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, tak podejrzewam, bo raczej wątpię, żeby był to port z PlayStation trzy. Jest to port z Xboxa trzysta sześćdziesiąt, nawet ma te wszystkie, ten cały layout przycisków z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Ja gram na takim śmiesznym padzie, o proszę bardzo, taki stylizowany na PlayStation trzy, Tracer Shogun, model trzysta czterdzieści dziesięć.
Masa jest czterdzieści, dwieście czterdzieści pięć gramów. No U S B podłączony, kablowy. Można odpiąć mu kabelek, także to nie jest taki, że cały czas ma wpięty kabelek na stałe, także w razie na przykład problemów można wypiąć kabelek, podpiąć nowy, także to jest fajna sprawa. Nie musimy wyrzucać praktycznie lub kombinować z, z lutowaniem i przerabianiem w razie na przykład uszkodzenia kabla. No, aczkolwiek no nie jest to jakaś pierwsza jakość. Kosztował sześćdziesiąt złotych, więc <clears throat> a bywają takie za dwadzieścia złotych, więc te są jeszcze gorsze i mają na stały kabel wpięty, więc to już jest totalna chińszczyzna i analogi się bardzo szybko psują. No tutaj powiedzmy, no używałem go niezbyt często, e, aczkolwiek do tej pory wszystko chodzi jak należy. Oczywiście no, te przyciski słynne PlayStation trzy są do dupy. I tak jak widzicie specyfikację e, e, C P U i G P U, e, ile procent. Oczywiście no mam niestety, ale nie ma jakby e, na, na zintegrowanej karcie Intela, który jest oczywiście z procesorem razem e, zintegrowany. E, jak widzicie, to jest e, czwartej generacji i piątka e, mobilna. Mhm. No i cóż, Intel H D cztery sześćset. Widzicie, tutaj podałem zegar, jest tak bynajmniej pokazuje H W Info. Jest ustawiony na tysiąc dwieście pięćdziesiąt megaherców, to jest tak przybliżona wartość, bo ona się tam waha. I cóż, dlaczego widzimy tutaj cztery C P U? <clears throat> Tutaj no fakt, że nie podałem, ale już mniejsza z tym. Tak naprawdę to są cztery procesory logiczne. Faktyczne rdzenie to są dwa. Czyli to jest dwurdzeniowy, dwuwąt-, dwurdzeniowy, czterowątkowy. I tutaj mamy jakby ogólne C P U, czyli jakby ogólna wartość razem. <clears throat> Tu mamy procentowo i, i tu już na C P U, na procesor, na procesor mamy już tutaj e, jakie są temperatury. No niestety na G P U nie pokazuje temperatur, ponieważ no nie wiem, nie ma czujnika po prostu na to. <clears throat> Oczywiście do streamingu i do innych rzeczy już mamy zakupiony komputer. E, normalna stacjonarka.
Ale chodzi bardziej raczej o takie, powiedzmy, granie na low, prawda, low spec. E, czyli na takiej najniższej, niskiej specyfikacji, jakie gry mogą na przykład chodzić na takim laptopie. No taka, powiedzmy, taka sekcja hardware'owa, taka testowa, zobaczymy, jak się przyjmie. Jeżeli się w ogóle przyjmie, jeżeli ktoś będzie oczywiście oglądał. Ale nic. I gra chodzi na DirectXie trzy D dziewięć. I dlaczego na trzydzieści F P S-ów? Ponieważ tutaj w zależności, bo próbowałem na tym moim streamo, laptopie do streamingu, tym nowym laptopie, Boże mój komputerze, na szaku. <clears throat> Oczywiście no też specyfikacja jest o wiele lepsza niż ten, niż to laptopowe, ale powiedzmy ta specyfikacja jest, tak powiedzmy dwa tysiące szesnasty rok, dwa tysiące piętnasty, szesnasty, która była dosyć, dosyć fajna na ten, na ten rok, więc powiedzmy jest dobrze. No nie najlepiej, powiedzmy, no to nie jest cztery K i tak dalej. Testowałem i na tysiąc osiemdziesiąt p na sześćdziesiąt klatek starcza, więc yy, poza tym używam karty przechwytującej. Yy, I z tego co potestowałem, no na spokojnie na tysiąc osiemdziesiąt p starcza. I właśnie cel był właśnie taki. I cóż, i właśnie dlaczego ta specyfikacja jest, e, dlaczego ta gra jest ustawiona na trzydzieści klatek, e, skoro wszyscy dobrze wiedzą, że chodzi na nawet na sześćdziesięciu, prawda, w D S Fixie. Ponieważ próbowałem e, i niestety no, gra się wykrzacza, e, wy, <laughs> e, glitche graficzne i wychodzenie poza mapę. Po prostu cała fizyka się pierniczy, wszystko się pierniczy. Więc niestety musiałem to ustawić na trzydzieści klatek. I gra jest e, grywalna. Gra się ją tak samo jak na Xboxie trzysta sześćdziesiąt i na PlayStation trzy, z tym, że e, jest to stabilne trzydzieści klatek. O to chodzi właśnie, stabilne trzydzieści klatek. Jak widzicie, no, na razie gra jest w menu i temperatury są rzędu sześćdziesięciu dwóch procent.
I mamy, jako że to jest zintegrowana karta graficzna, więc korzysta, współdzieli pamięć RAM. Nie, dedykowana pamięć wideo jest chyba bodajże dwieście pięćdziesiąt sześć lub pięćset dwanaście, nie mam pojęcia. Na bi-, w BIOSie mogę ustawić od dwustu pięćdziesięciu sześciu do pięćset dwanaście, aczkolwiek czy tak naprawdę jest, to nie wiem. Jest to prawdopodobnie ustawienie po prostu ilości współdzielonej pamięci, aczkolwiek widziałem, że potrafi nawet tutaj do dwóch gigabajtów pokazywać wykorzystania ilości RAMu. <clears throat> I cóż, tylko jeszcze tutaj chwileczkę, bo już mryga, że baterię muszę tutaj podłączyć do ładowania. Okej, <laughs> zrobiłem takie małe cięcie, ponieważ poprzednie wideo niestety, ale zagłuszało mój komentarz i po prostu chciałem wyciąć sporą część. No to więc troszeczkę przyspieszę jakby ten moment i po prostu przejdziemy sobie Blighttown. Tak króciutko przejdziemy i popatrzymy, jak będzie się zachowywała gra. Aczkolwiek uprzedzam, że jednocześnie gram i nagrywam, co po prostu bardzo obciąża komputer i może po prostu mogą być spadki płynności, nawet powiedzmy rzędu takich podobnie do konsoli, tak, czyli do osiemnastu, do osiemnastu, piętnastu klatek na sekundę, więc <laughs> ale zapewniam, że gra bez nagrywania oczywiście, po prostu samo granie, zniża klatkę, nie wiem, do dwudziestu pięciu chyba maksymalnie, czasami zdarza się może więcej, ale grając po prostu na renderowanej rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta, nie uświadczy-, nie nagrywając oczywiście, nie uświadczyłem żadnych spadków poniżej trzydziestu nawet. Także sto procent trzydzieści szło cały czas bez, bez jakichś w ogóle spadków płynności. <clears throat> Także z jednoczesnym nagrywaniem mogą być problemy i może ten klatkaż się zmniejszać, aczkolwiek nie, nie na taki poziom jak na konsoli. A więc zaczynamy. Mam nadzieję, że już bez żadnych problemów i że gra nie będzie mnie zagłuszała.
Zmniejszyłem troszeczkę te, te wszystkie głośności w grze, w ustawieniach. Na O B S-ie mam minus piętnaście decybeli, więc nie powinno mnie zagłuszać, mam nadzieję. Ale zobaczymy. Jeszcze sobie może zmniejszę troszeczkę. Tak powiedzmy do szesnastu powinno być ok. No mam nadzieję, że wszystko będzie spoko. Tak, dlatego <laughs> troszeczkę tak jeździ, bo e, to ma zbindowane ustawienia e, z myszką też. No jak widzimy, e, razem z nagrywaniem no też rzędu <laughs> dwudziestu klatek. Ale to już e, zacznijmy od tego, że nagrywam dodatkowo. O, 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 o. Ja zapomniałem jeszcze wyłączyć głośniki, żeby mi to tam nie... Um. Okej, teraz, teraz już, ale pewnie zginę. Okej, nie zginąłem. Tak, Blighttown to jest szczególna e, lokacja. Jak widać, e, z, razem z obciążeniem e, przy nagrywaniu. Oczywiście nagrywam siedemset dwadzieścia p w trzydziestu klatek, trzydziestu klatkach. Em, także jest dodatkowe obciążenie jeszcze dla, dla komputera przy nagrywaniu. Dlatego ten klatkarz spada niestety. Bez nagrywania e, utrzymuje się powiedzmy e, przy tych dwudziestu pięciu, trzydziestu klatkach. I jeszcze oprócz tego zmniejszyłem sobie troszeczkę jakość renderowa-, e, rozdzielczość renderowania. Tutaj ustawione na sześćset czterdzieści na czterysta osiemdziesiąt. Ale pomimo tego i tak klatkarz spada. Hmm.
Właśnie najgorsza jest ta toksyna tutaj w tym, w tym Blighttown. Przebiegnięcie tej lokacji, szczególnie tej, e, jest problemem. A że le-, lecę na żywo, no to tak to właśnie wygląda. E, spróbujmy po prostu więc przelecieć, przelecieć tę lokację jak najszybciej. E, żeby już nie było wiadomo. Okej. To po prostu sprawdzić sam, sam klatkaż, jak się, jak się sprawuje. No, jak widzicie, jednoczesnym nagrywaniem, no to jest dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć. Oczywiście nie, nie polecam przebiegać, przebiegać w tej lo-, właśnie tak lokacji, bo to się źle kończy. Jak widzimy, no klatkaż spada, ale nadal jest w miarę płynnie. Ale powtarzam, i, powtarzam jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, że te spadki płynności, y, w tej chwili to jest, y, ze względu na to, że jednocześnie nagrywam, y, materiał. Niestety te spadki płynności są ze względu na to, że komputer jest nie dość, że obciążony przez grę, to jeszcze jest obciążony nagrywaniem. I no niestety dlatego to występuje ten spadek płynności. Okej.
Tutaj bardzo się waha. trzydziestu do, do dwudziestu pięciu, nawet do dwudziestu, do dwudziestu, Boże mój, do, nawet do dwudziestu jeden F P S-ów, do dwudziestu F P S-ów. Nie licząc razem z nagrywaniem materiału. Więc nie jest tragicznie, ponieważ no, konsola, e, zachowuje się podobnie i ma, e, jeszcze gorsze spadki płynności w tej lokacji. To można po-, można by powiedzieć, że console experience, ale nie, powiedzmy jeszcze sobie szczerze, że to jest skiepszczony port. E, optymalizacja ogólnie gier od From Software z tym jest różnie, bardzo różnie i no niestety lepiej, ale nie do końca. W tej chwili, e, optymalizacja, e, gier od, od From Software jest, stoi na dużo le-, lepszym poziomie. Aczkolwiek nadal, nadal są problemy. I na konsolach no różnie to bywa. No, pecety to wiadomo, ze względu na swoją, e, bardzo łatwą konfigurowalność i wymianę komponentów sprawiają, że po prostu zawsze można sobie więcej ramu dokupić, e, szybszego ramu oczywiście. Zawsze można sobie wymienić kartę graficzną i tak dalej, i tak dalej, więc te wszystkie komponenty są po prostu wymienialne. W konsoli to nie jest tak łatwo. Konsola jest na jakieś tam pięć lat. E, czasami nawet, e, wspieranie samej konsoli na o wiele dłuższym etapie. Nawet potrafi do dziesięciu do piętnastu lat.
W tej chwili to jedynie co zrobili, to wyłączyli tego w tym roku, tak czy nie, w poprzednim roku, w dwa tysiące osiemnastym lutego. Nie, czy to było w tym roku, ja już nie pamiętam. W każdym bądź razie ostatnio wyłączyli serwery do Demon Souls. A jak wiemy, Demon Souls jest z dwa tysiące dziesiątego roku, tam dziewiątego, z dwa tysiące dziewiątego roku, dwa tysiące dziewiąty, dwa tysiące dziesiąty. A Dark Souls oryginalne jest z dwa tysiące jedenastego roku, a pomimo tego jeszcze serwery działają. Tak jak widzimy tutaj już w normalnej lokacji klatkarz nie spada prawie w ogóle, możecie zauważyć. Tylko jedynie tutaj to słynne Blighttown ma tutaj problemy. Tutaj uwidacznia nawet na, na pececie. Aczkolwiek no bez nagrywania no to jest spadek, może być wyżej, że jest tu nawet yy, może być tak, że w ogóle nie będzie klatkować, bo przy moich poprzednich ustawieniach bez, yy, bez nagrywania, no to i przy renderowanej rozdzielczości sześćset czterdzieści na czterysta, tak, no bo wiadomo, ta gra żeby ruszyła, pra-, yy, <clears throat> powyłączane są wszystkie te antyaliasingi, wyłączone jest rozmycie w ruchu, yy, inne różne opcje, które po prostu są dużo bardziej e, zasobożerne, są powyłączane. I oczywiście czym, czym mniejsza rozdzielczość renderowana, no tym <clears throat> jakość, jakość samej gry po prostu spada, jeżeli chodzi o, o, o samo wyświetlanie. Ale jak widzicie, w, nawet w takich lokacjach to jest spadek rzędu trzech klatek, trzech, czterech góra, no maksymalnie do dwudziestu, do pięć klatek w dół, ale nie więcej. Także jeżeli macie o wiele lepszy komputer niż laptop ten, no to Powinno nawet Wam chodzić w sześćdziesięciu klatkach i bez żadnych spadków płynności, więc jeżeli ma po prostu laptop z lepszą konfiguracją, to jak najbardziej taki port może dobrze działać. To nawet sobie ustawić większą rozdzielczość renderowania. Przejdziemy sobie tylko do Kowala. Jak widzicie, e, cały czas utrzymuję ten klatkaż e, trzydziestu do trzydziestu dziewięciu klatek. E, To przy nagrywaniu oczywiście z O B, na O B S-ie. No ale miejcie to na uwadze, że e, grając i nagrywając jednocześnie zawsze będzie to, że macie taki sprzęt, że po prostu nie ma to różnicy, po prostu karta e, ciąga na spokojnie nagrywanie tysiąc osiemdziesiąt p tam w sześćdziesięciu klatkach i do tego jeszcze możecie w tej samej rozdzielczości grać. A więc cóż, e, ja Was żegnam, jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół, subskrybujcie. I cóż, tak jak widzicie na ekranie jest specyfikacja, są temperatury, ilość procentowa, ilość ramu zużywanego, ilość ramu na karcie graficznej. Oczywiście wszystko jest tutaj współdzielone, kart, jakby karta graficzna zintegrowana i procesor współdzielą ogólny RAM systemowy, który, no, jak wiadomo, no nie jest jakoś specjalnej szybkości. Tym bardziej w tym laptopie macie tutaj specyfikację. No i oczywiście zbieram na te sto subów, tak? W tej chwili jest siedemnaście, więc nie jest za dużo. A więc takimi różnymi materiałami próbuję dobić do, do, do stu subskrypcji. A więc cóż, na razie cześć i do zobaczenia, do następnego.